Jaśmina aż wypadła z kapci. A tu co, jakiś orzeszek idzie, czy co?
Orzeszek!
W takim ładnym kasku, hełmie wiklinowym. Moi drodzy, po co tutaj żeśmy przybyli, powiedzcie?
Żeby zbierać ogórki.
Zbierać ogórki.
O, widzę, że Lila pamiętasz z zeszłego roku, żeby sobie wziąć sekator. Jak go tam otworzyć, pamiętasz? No, trochę jest brudny, będzie ciężko tam pewnie działał. Ale moi drodzy, pojawiły się pierwsze ogóreczki, który dzisiaj jest, nie pamiętam, 20? Dzisiaj jest? 20 czy 19 czerwca?
19.
19? No dobra, tak mniej więcej mówimy. No i słuchajcie, teraz tak, ogórki szklarniowe mamy różne, bo tak, tutaj są takie długie. Zobaczcie tam od samego dołu, czy któryś już jest jakiś w miarę, bo one jeszcze chyba trochę, wiecie, ten na przykład to jeszcze taki jest, no, albo wiesz co, zbierz go, bo on jest na ziemi, leży i po prostu będzie się tam jeszcze psuł. Tamten, no, ogonek po prostu utnij, nie? I do kosza. Ale idziemy po następne zaraz. No nie musisz tak blisko ogórkasz, bo jak ci się zemsknie to ostrze, to uważaj na pomidora. Róża, zobacz, zaraz połamiesz tutaj te. Na spokojnie.
I tam jest jeszcze taki gruby.
Wejdźcie tam dalej, bo róża tutaj nie może się ruszyć. Tu macie jednego ogóra, to jest chyba Santos, zdaje się. Tego można też już wziąć, bo on leży na ziemi. A poza tym jak nie będziemy zbierać, tutaj go utnij. Jak nie będziemy zbierać, to nie będą rosły kolejne. Bo ogóry tak mają, że nie chcą rosnąć jak już tego. On jeszcze nie jest taki duży, jakby mógł być, ale to następne będą większe. Zobaczcie przy następnym, czy jest też taki duży? Chyba nie ma.
Tak, tutaj.
No, ten jest mały jeszcze. Idźmy dalej. Tam są kolejne ogóraski. Mamy Santosa, Saladina.
Tu jest duży.
No to weźcie go. On w ogóle ma... Zobaczcie, że na nim rośnie liść. Widziałaś? To jest jedyny ogórek, z którego liść wyrasta. Jemu coś mu odbiło. No śmiało, nurkuj tam. Nie bój się tej cebuli, ona i tak jest do zbioru właściwie, więc jak tam złamiesz szczypior, to się nic nie stanie. Później będziemy chyba sobie odmiany porównywać, bo na razie to one wyglądają prawie tak samo, nie?
Nara.
Tutaj widzom tylko powiem, ten ogórek choruje, a to dlatego, że podgryzł go turkuć i ja go specjalnie zostawiłem, dlatego że obok rośnie drugi. Jak tego usunę, to turkuć mi tego zdrowego zaatakuje. Tutaj to nie ma co zbierać. No to tam zbierzcie.
Tam.
Bo też leży na ziemi, widzę, tak?
Tak. I tam też.
To jest zabawa dla dziewcząt. W zeszłym roku uprawialiśmy tylko ogórki szklarniowe iwa. Takie krótsze, 20-centymetrowe, ale takie grubaski fajne nam rosły. No, to już jest rozmiar, nie?
Tak.
Taki sklepowy praktycznie.
I jeszcze jakby był taki gruby.
No, myślę, że może trochę za mało podlewam, chociaż ostatnio zwiększyłem ilość podlewania.
Tamten jest na podłodze.
Bierzcie koszyk i idźcie dalej. Tam dalej są już właśnie te iwa i jeszcze skierniewickie.
Tutaj
Tak, tak się nazywa. No możesz tego jednego jeszcze, co na ziemi leży, też możesz go wziąć. W zeszłym roku mieliśmy tylko te iwa, tak na próbę. Dziewczynom zasmakowały. Właśnie przed sekundą jedliśmy, co prawda z kupnych, ale już nie będziemy kupować, już się zaczął nasz sezon. Jedliśmy mizerię z ogórków. Dziewczyny też lubią w ogóle tak sobie tutaj przyjść. Ogórasy są pełne wody, więc jak jest tak gorąco, to zbieramy takiego ogóra i po prostu go jemy normalnie. Ja muszę tu wpaść i jeszcze wam za chwilę może dogram coś, powiem, co tutaj trzeba zrobić, żeby było dobrze. Róża, tego też możesz zebrać. Zobaczcie, tutaj rośnie ogórek iwa. I jednak muszę zwrócić całkowicie chyba Adze honor. W zeszłym roku powiedziałem, że widocznie pomyliła sadzonki, bo ten wygląda totalnie jak gruntowy ogórek, prawda?
Tak.
Normalnie jak gruntowy ogórek, a ten to jest ten ogórek iwa. I ja mówię, ja tak bardzo skrupulatnie sadzę zawsze, że mówię, pewnie Adze się pomyliło po prostu w doniczkach, wysiała gdzieś i ogórki szklarniowe, i gruntowe i po prostu źle podpisała. Ale prawdopodobnie wszystko zrobiła dobrze, bo ja w tym roku robiłem sadzonki, wszystko ponotowane, pooznaczane, porobione, no idealnie. I zobaczcie, że w jednej doniczce to rosło, bo ja ich nie rozdzielałem i tu ewidentnie rośnie iwa, a tutaj nie wiem co rośnie. Bo to wygląda jak ogórek gruntowy. I to nie jest, że ja zbierałem nasiona, tylko to są nowe nasiona z paczki. Na tamtym krzewie to macie właściwie dwa do zebrania. Możecie śmiało tego drugiego też zebrać, bo jest tak, ten i ten drugi też tam taki jeszcze w miarę duży. Ponieważ tu jest pełno kolejnych kwiatostanów żeńskich, no z kwiatkiem tych takich mini ogóreczków. Jak nie będziemy zbierać, to one po prostu nie zaczną rosnąć kolejne. Więc coś czuję, że w tym roku znowu będziemy rozdawać te ogóry. Będzie ich tyle, że hej. Może w przyszłym roku będziemy mniej trochę uprawiać, zobaczymy. Ten już też się właściwie nadaje. No i tak do końca te krzewy przejedziemy. Tu też jest jeszcze jest krzew iwa. A tam na końcu te niższe takie, to są skierniewickie. Nie wiem, czy tam coś już rośnie, ale one też będą podobne do tej iwa. Ten i jeszcze tego drugiego też weź od razu. Tego też i tamtego. O, obydwa.
Popatrz, tam są cztery.
Ten.
Ale nie tak. Tu musisz ścisnąć, bo ty go wyrywasz. O. I ten, co tam na ziemi leży też. Tylko przetnij ładnie, a nie wyrywaj, bo w końcu złamiesz łodygę, wiesz, ogórka i nie będzie rósł, nie?
Trzeba złapać ogórka jedną ręką, a drugą obcinać, dobra?
Z drugiej strony sobie podejdź, jak tu nie możesz.
A nie, że ścinasz i on spada.
Dwie ręce ściśnij. Róża, ściśnij w dwóch rękach ten sekator i on ci najwyżej na ziemię upadnie, to nic mu się nie stanie z takiej No i teraz sobie go podnieś i już. I tam co tam już zbieracie? Nie, to jeszcze iwa zbieracie. Dobrze, tam na dole jeszcze jest taki wielki i tamten co...
No.
No przejdź tam, Liluś, dalej.
Właśnie tam cztery. Już dwa zebrała i jeszcze te dwa będą.
No super, pani Jaśmina pięknie tutaj zbiera, bardzo ładnie. Troszeczkę dalej staraj się obcinać, nie tak blisko, bo jakbym miał poleżeć chwilkę, to tu najszybciej się będzie psuł, ale bardzo ładny ogórasek. I jeszcze tego też zbierzcie.
Mogę teraz je pozbierać
No, a zostało coś jeszcze? Skierniewickie tam są do zbioru jakieś?
Bo są małe.
Jest grubasek.
No, od tam największe jakie są od samego dołu zbierz po prostu. Dajcie jej sekator, niech też zbierze cokolwiek.
Wolę tamten.
Róża, daj już jej zebrać kilka, bo wy cały rządek tutaj już opędzowałyście. Zaraz będziecie pewno na deser jadły, co?
Tak.
Ogórasy fajne, bo takie wodniste są, więc można się nimi wręcz napić.
Malutka.
Pierwszy zbiór. O ja pierdykam, myślałem, że ze 4 ogórki zbierzemy. No ładnie. Piękne. W przyszłości może będziemy je trochę porównywać jeszcze tam jakoś smakowo czy coś. Dzisiaj to taki pierwszy zbiór na spontanie. Piękne ogórasy, proszę panie. Bardzo ładne. Ciężkie, co? Dobra, to zabieram już. No, moi drodzy, Róża naliczyła 24 ogórki z tego pierwszego zbioru, ale już chyba ze 4 zniknęły, <laughs> bo dziewczyny się dorwały. Lubią na przekąski. A ja jeszcze kilka słów na koniec, co robić teraz, żeby te ogórki po prostu dobrze rosły, mniej chorowały, żeby cały czas rosły nowe, żeby po prostu było dobrze. Po pierwsze podwiązujemy. Raczej szklarniowe ogórki prowadzimy po jakichś podporach albo podwiązujemy po prostu sznurkami. Inaczej jak będą leżeć, im większe zagęszczenie, tym większa szansa na choroby. Dlatego nawet te takie ogóreczki, które nie były jeszcze za duże, ale leżały na ziemi bezpośrednio. Ja mam tutaj na razie gąszcz, jeszcze ściółkowania nie zrobiłem, a to też pomaga, bo wilgoci dużo lubią ogórasy. To po prostu zbieram te ogórki takie z ziemi, żeby no nie chorowały tam, tak, i liście i tak dalej. Te pierwsze liście staram się też obrywać, jak widziałem już tam mączniaka na nich, to obrywałem, żeby to się dalej nie roznosiło. No i podwiązuję. Kolejna sprawa to jest usuwanie, o tutaj z daleka widzimy, takich dodatkowych pędów. Ogórki, słuchajcie, prowadzę na jeden pęd i jest ich tak dużo, W zeszłym roku z 7 sztuk ogórka i odmiany iwa mieliśmy chyba 60 kg zebrałem. Tego jest naprawdę ogrom, pomimo że jest tych ogórków, krzewów nie tak dużo. Więc wszystkie te dodatkowe pędy zaraz pousuwam, bo będzie tu za duży gąszcz. To już jest do podwiązania, to zaraz mi się tu złamie. Czasami tego ludzie nie robią, bo na przykład mają na krzewie same kwiaty żeńskie, a chcieliby jakiś męski albo odwrotnie. I te dodatkowe pędy puszczają. No można tak zrobić oczywiście. Natomiast u mnie większość z tych odmian to są odmiany partenokarpiczne, czyli takie, jak to z seksmisji, partenogeneza, tak? Same babki, same potrafią się rozmnażać. Większość kwiatów żeńskich, kwiaty żeńskie to są te kwiaty, które mają taką łodyżkę i taki ogóreczek jakby i kwiatek. A kwiat męski, nie wiem, czy to gdzieś w ogóle znajdę, bo mam akurat właśnie takie odmiany, które większość mają kwiatów żeńskich. O, tutaj mamy chyba kwiatek męski. Samą łodyżkę ma, tak? Jest tylko łodyżka i kwiatek. No i generalnie większość z tych odmian mam tych partenokarpicznych, że one się jakby same w ogóle zapylają, no nie potrzeba ich zapylać dodatkowo. Natomiast jeżeli macie problem z tym zapylaniem, problem z ilością kwiatów żeńskich czy męskich, no to oczywiście można puścić dodatkowe pędy. Można też zapylać pędzelkiem, można tak jak ja staram się, tylko tu <laughs> na razie jest taki gąszcz, że jeszcze światła nie dostały. Wszędzie posadziłem nagietki, tam jest ogórecznik, po prostu, a tutaj nasturcja jeszcze akurat tu nie kwitnie, ale kwiaty zwabiające zapylacze. Ja mam tu i paprykę, potrzebne są zapylacze, i przy ogórkach widzę, że się też kręcą, i fasolę tyczną, tutaj mamy kwiatki, też potrzeba je tych zapylaczy do no, bzyków, tak zwanych owadów do <laughs> zapylania. Warto takie kwiatki posadzić, żeby zwabić je do szklarni, znaczy te owady, żeby zwabić, żeby były zapylane kolejne kwiatki żeńskie. Ale tak jak mówię, nie we wszystkich odmianach jest to konieczność. Można też oczywiście posmarować tutaj troszeczkę wodą z cukrem, na przykład pędzelkiem pyknąć, żeby coś słodkiego było, żeby tutaj jakiś owad się zwabił, ale zwykle wystarcza, że po prostu one znajdą to miejsce, to już no, wiedzą, co mają robić, tak? Zbieramy ogórki na bieżąco. Te, które już tam rosną, no zbieramy. Tutaj kolejny rośnie, on będzie do zbioru jutro czy pojutrze.
Na bieżąco trzeba zbierać, nie czekamy, bo nie dość, że te ogórki, które tu rosną, to po prostu będą niedobre, no przejrzeją, będą nasiona robić, dojrzewać nasiona. Ogórek będzie się robił w środku, zwłaszcza też, ale i na zewnątrz coraz bardziej żółty, będzie po prostu niesmaczny, ale też zablokuje wzrost kolejnych ogórków. Tak to te krzewy mają, że tak 4 powiedzmy ogórki rosną, a reszta czeka. Jak się nie zbierze tych poprzednich, to tamte w ogóle nie urosną, uschną te kwiaty, uschną te mini ogóreczki takie jakby i nie będzie nic. Po prostu to nie urośnie. Zbierzecie, to te, co już uschły, to po prostu uschną. Najwyżej następne urosną. I myślę, że u mnie też już kilku nie będzie, bo nawet tak naraz teraz taki rzut jest, że mnóstwo zaczęło rosnąć. Wcześniej chwilkę się buntowały, więc trzeba zbierać na bieżąco. To jest kolejna rzecz. A jeszcze jedną rzeczą jest bardzo częste podlewanie. Ściółka z trawy tu oczywiście wyląduje u mnie, ale jak dopiero zbiorę te cebule, już czosnek zebrałem, ale cebulę jeszcze pozbieram, zrobi się troszeczkę tutaj przejrzyściej na dole, tam sałaty jakieś pozabieram, to dopiero wyściółkuję trawą, bo teraz to jest po prostu trudne do zrobienia. Ale ona ograniczy parowanie. Ogórki potrzebują dużo wody. Pomimo tego, że ja je podlewam w tej chwili codziennie aż 2 razy, rano i wieczorem, taką konewkę 8-litrową, to podlewam 2 krzewy, czyli dostałem po 4 litry, albo 3 ewentualnie, no ale to i tak jest prawie, że po 3 litry, powiedzmy, że po 2,5 dostają, no rano litra wody i 2,5 wieczorem. No i te mniejsze odmiany radzą sobie dobrze, ale te większe tutaj, być może one tak po prostu rosną. To pierwszy raz akurat te odmiany uprawiam, że takie są trochę pomarszczone, a jak urosną duże, to się, że tak powiem, nabuzują, ale no widzicie, że ta ziemia jest wilgotna, więc raczej tak rosną, nie brakuje im tej wody, ale uprzedzam, że ogórki ogólnie, zobaczcie jak wyskoczyły te sadzonki, były dużo mniejsze niż pomidorów, a one już pomidory, te ogórki przerosły praktycznie dwukrotnie i już wydają owoce, więc rosną dużo szybciej, dużo intensywniej i trzeba zadbać o to, żeby po prostu były dostatecznie nawodnione. No i tak jak mówię, podwiązywać i usuwać pędy, które są niepotrzebne, bo będzie tych ogórków wcale nie więcej, bo niestety właśnie podczas takiego niezbierania będzie dużo tych kwiatów, dużo tych takich mini ogóreczków, które wcale się w ogórki nie zamienią, tylko po prostu nam się popsują, uschną.
I będzie duże zagęszczenie, co będzie sprzyjać niestety chorobom. Część ludzi nie lubi takich ogórków, mówią, a po co mi takie coś, jak są gruntowe ogórki? Te to się nadają tylko do jakiejś sałatki, mizerii, a tamte można ukisić, można zrobić małosolne, można sobie jeszcze różne tam inne rzeczy z nimi robić, jakieś na ostro, a z tymi to tak średnio coś można zrobić poza zjedzeniem, ale one też są bardzo dobre. I zobaczcie, ja już tutaj no właśnie zebraliśmy te 24 sztuki, a tutaj w grządkach mam ogórki też normalnie takie, no ojeja, gruntowe, ale one jeszcze mi nie owocują. Zaczęły mi tutaj kwitnąć, ale o, dopiero pierwsze małe ogóreczki zaczynają się pojawiać. To i tak jestem zaskoczony, że je widzę, ale jeszcze nie ma właściwie tak naprawdę co tu zbierać. No, nie ma takiego ogórka, żeby można było zjeść, a tamte już są. Także to też, że szybciej po prostu urosły i już coś jest, tak? Więc no, to też jest jakaś zaleta. Widzicie, to już mi zaczyna zwisać i za chwilę ten pęd się ułamie, więc trzeba też po prostu podwiązywać na bieżąco, żeby no, rósł ładnie po podporze, po podwiązaniu, a nie, że tutaj one bardzo szybko rosną. Za 2 dni, może nawet jutro, albo za 2 dni on już by leżał. Może niekoniecznie się złamie, ale się zegnie ta łodyga, soki przestają tak płynąć. Dobra, bo tyle gadam. Cieszę się bardzo, jestem taki zadowolony. Tutaj te pomidorki to dopiero rosną, jeszcze nie mam nawet pierwszych do zjedzenia, ale już ogóreczki mam, tutaj już widzę fasolki pierwsze w ogóle też rosną. Jestem bardzo zadowolony z tego, co tu się dzieje. Było pukać w dzbanek, żebym nie zapeszył. Do zobaczyska w komentarzach i smacznego ogóra wam życzę, dużego, takiego porządnego. <laughs> Pa, pa.